Sponsorem programu jest firma Anabo, najlepszy salon samochodowy w mieście. Sprawdziłem i polecam. Przemysław Zamojski.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Na sportowe emocje zaprasza właściciel sklepu internetowego denley.pl.
Zapewne zdążyliście już ochłonąć po piątkowym meczu Stelmetu Zielona Góra, a my dziś wracamy do spotkania z Polskim Cukrem Toruń. Twarde pierniki okazały się naprawdę twarde, no i w CRS obejrzeliśmy kolejny horror. Świetne spotkanie Łukasza Koszarka, również Arona Cela, no i lider Tauron Basket Ligi może już myśleć, taką mam przynajmniej nadzieję, o pierwszym miejscu po rundzie zasadniczej i rozstawieniu w playoffach. Dziś w timeoutie relacja z meczu z Polskim Cukrem Toruń, a także wywiady z Łukaszem Koszarkiem, Saszą Filipowskim i po raz pierwszy po powrocie z Chevonem Troutmanem. Jan Ratajczak, zapraszam. Jak twarde są pierniki, przekonało się 7 z ostatnich 9 rywali Polskiego Cukru. Następny w kolejce był Stelmet, któremu im bliżej do pierwszego miejsca na koniec rundy zasadniczej, tym coraz bardziej pod górkę. Torunianie nie zamierzali biało-zielonym dawać taryfy ulgowej, bo sami nadal walczą o awans do fazy play-off. O determinacji zespołu Mili i Bogicewicza zielonogórzanie przekonali się po serii 10-0. Goście w pierwszych 3 minutach pomylili się tylko 2 razy. Nie do zatrzymania byli Sean Dennison i LaMarshall Corbett, którzy grając parą ekspresowo zbudowali znaczącą przewagę gości. Stelmet wszedł do gry dopiero po 5 minutach dzięki trafieniom za 3 Quintona Hosleya i Łukasza Koszarka. Strata biało-zielonych zmniejszyła się do 4 punktów po kolejnych celnych rzutach z załuku. Swoje jedyne trafienie za 3 zanotował Przemysław Zamojski, a później nie pomylił się Russell Robinson. Skuteczność gospodarzy w pierwszej kwarcie nie była jednak wysoka, bo z gry trafili tylko 5 rzutów na 16 prób. To pozwoliło gościom utrzymać dystans 8 punktów. Torunianie prowadzili 25-17. W drugiej odsłonie Stelmet poprawił skuteczność i zagrał agresywniej w obronie, ale efekt przyszedł dopiero w końcowych minutach pierwszej połowy. Zanim zielonogórzanie ponownie doszli rywali na 4 punkty, musieli schodzić z minus 12.
Goście utrzymywali bezpieczną różnicę dzięki przewadze na tablicach, notując 22 zbiórki przy 14 Stelmetu, a prowadzenie 47-40 osiągnęli za sprawą 26 punktów zdobytych spod kosza. O ile twardym piernikom nie szło na dystansie, przy 8 próbach 3 były skuteczne, to pod zielonogórską obręczą czuli się doskonale i z łatwością znajdowali pozycje pozwalające zdobywać lwią część punktów. W odwrotnej sytuacji znaleźli się zielonogórzanie, którzy w trumnie gości nie mieli siły przebicia. Sposób na ten problem znalazł się w drugiej połowie. Saszo Filipowski ma przecież w swojej drużynie strzelców nie z pierwszej łapanki, dlatego Stelmet już na początku trzeciej kwarty zasypał torunian trójkami. 5 trafień z załuku z przerwą na rzuty wolne Łukasza Koszarka pozwoliły doprowadzić do wyrównania, a chwilę później do objęcia przez biało-zielonych pierwszego prowadzenia w meczu. Jeszcze w trzeciej kwarcie Stelmet zdążył objąć najwyższą w meczu czteropunktową przewagę, którą stracił za sprawą 2 minut i 40 sekund bez trafienia. Przestój gospodarzy, doprowadzając do remisu, wykorzystali Krzysztof Sulima i William Franklin. Czwarta kwarta to wymiana cios za cios. Jeśli jeden z zespołów osiągał prowadzenie, zaraz je tracił. Zespoły na przemian uzyskiwały nieznaczną przewagę lub doprowadzały do remisu. Ostatni pojawił się na tablicy wyników po trójce Arona Cela. W ostatnich 2 minutach przy stanie po 82 oba zespoły często się myliły. Na pudło nie pozwolił sobie jednak LaMarshall Corbett, który na 35 sekund przed zakończeniem meczu dał torunianom ważne prowadzenie. Po przerwie na żądanie Stelmet musiał doprowadzić przynajmniej do wyrównania. Jednak żeby było bezpieczniej, zielonogórzanie szukali trójki. Pozycję do rzutu znalazł Koszarek. Kapitan Stelmetu nie pomylił się, ale gościom zostały 24 sekundy i to polski cukier miał piłkę na zwycięstwo. O wygranej w Zielonej Górze chciał przesądzić Franklin, jednak przy rzucie przeszkadzał mu Koszarek. Jak się okazało, na tyle skutecznie i zgodnie z przepisami, że seria biało-zielonych bez porażki we własnej hali dobiła już do 14 zwycięstw z rzędu.
U odbroni zagraliśmy bardzo słabo w pierwszej połowie i mieliśmy dużo problemów z ich grę 1 na 1. Także w drugiej połowie dobyliśmy 37 punktów i obrona była lepsza niż w pierwszej połowie. Cieszy wygrany mecz, evo, cieszy też, że lepiej gramy u ataku i teraz potrzebne jeszcze zagrać razem atak i obronę.
Łukasz Koszarek był bohaterem Stelmetu i okazał się najlepszym zawodnikiem meczu, zdobywając 19 punktów, a także rozdając 14 kluczowych podań. Świetne zawody rozegrał także Aaron Cel, który skończył mecz z 24 punktami i 6 zbiórkami. Zielonogórzanie rozegrali najsłabszy mecz w obronie od grudniowej potyczki z Jeziorem Tarnobrzeg. Team Under 80 nie stracił więcej niż 80 punktów w 17 meczach z rzędu.
Dobrze, że byliśmy w dobrym dniu akurat za 3 też to nam pomogło. No i można też powiedzieć, że źle zaczęliśmy. No niestety trzeba było znowu gonić za wynikiem, co akurat nas nie zadowala. No ale to jest moim zdaniem przez obronę, która nie była na naszym poziomie.
Drugą część programu rozpoczynamy od rozmowy z Łukaszem Koszarkiem, który przesądzając o zwycięstwie Stelmetu odgryzł się za kilka ostatnich słabszych meczów. Jego double-double, 19 punktów i 14 asyst zamyka usta krytykom. Ciekawe, czy kapitan Stelmetu Zielona Góra utrzyma wysoką formę już do końca sezonu.
Myślę, że te rozmowy o kryzysie to trochę za wcześnie, szczerze mówiąc. Niemniej jednak, no oczywiście miałem gorszy okres i też chciałbym jakby jak najlepiej przygotować się do playoffów, bo myślę, że po tych playoffach będę rozliczany i zdaję sobie też z tego sprawę. Także jeden taki niezły występ na pewno może mi dodać pewności siebie i wrócić na normalne tory.
Skąd ta ospałość, może takie znużenie, które widać na boisku?
No może mam za dobrą pozycję wyjściową, także drużyny, które tu przyjeżdżają, walczą naprawdę o poważną pulę. No i trzeba też powiedzieć, że ta drużyna z Torunia nie grała źle, także prezentowała się całkiem nieźle i naprawdę był to ciężki rywal.
Jak ich spotkacie w playoffach, jeśli tak się zdarzy, już martwicie się tym, czy wręcz przeciwnie?
Nie, jeszcze się nie martwimy. Jeszcze nie myślimy, z kim się zmierzymy, także poza tym no, chcemy awansować z pierwszego miejsca i wtedy nie powinniśmy się nikogo obawiać.
A Toruń może być czarnym koniem playoffów?
Czy może być czarnym koniem? No zależy, czy trafi na nas. <laughs> To pewnie nie będzie wtedy. Miejmy nadzieję oczywiście.
Z Saszo Filipowskim rozmawialiśmy z kolei o Jure Laliczu i podkoszowej dziurze Stelmetu, który w piątek przegrał zbiórki 27-41 i spod kosza stracił 40 z 84 punktów. Czy trener Stelmetu jest szczególnie rozczarowany postawą Lalicia?
Jak trener myślę, że potrzebno jest wierzyć swoim zawodnikom. I to też ja chcę zawsze mówić swoim zawodnikom, a ktoś gra źle, a ma słaby dzień, to nie znaczy, że zespół musi grać słabo i też masz cały zespół słaby dzień. To znaczy, że w koszykówce są elementy, które pomagają zespołu. I tu znaczy zawodnik jak gra statystycznie, znaczy te warunki, które są w statystykach słabe, to nie znaczy, że nie może on pomóc zespołu. Jure wie, że może się lepiej prezentować. On się stara i Jure na treningach prezentuje się Dużo, dużo, dużo lepiej niż to wygląda na meczach. Myślę, że gra za dużo nerwowo, za dużo chce i dlatego ma te problemy. Kiedy się trochę wyluzuje i skoncentruje z większą relaksacją i podejściem do meczu, myślę, że będzie dawał więcej.
Nad nim jakoś indywidualnie będzie pracował, czy już pracuje?
Pracujemy już pracujemy indywidualnie. On też jest zawodnik, który praktycznie kiedy jest też dzień wolny, on przychodzi i pracuje dla siebie, pracuje też indywidualno koszykówka, z drugiej strony indywidualno pracuje też fitnessu. Jest profesjonalista i też wie, że może dać więcej i myślę, że w playoffach też, jak mi tak pomógł nam w pucharach, w tych minutach, kiedy mieliśmy praktycznie słabą grę, w tych piątych minutach dał nam czwarstinę pod koszem, dał kilka dobrych punktów i wrócił też zespołu motywację, że możemy wygrać z Rosą mecz.
Na koniec o powrocie Chevona Troutmana. Wygląda na to, że Amerykanin zapomniał o sprawie i zamierza skupić się już tylko na graniu w koszykówkę.
How do you feel after your comeback in CRS Arena?
Jak się czujesz po powrocie do zespołu i występie we własnej hali?
Definitely glad to be back.
Świetnie, że wróciłem, nic się nie zmieniło, jest tak jak przedtem, znów mogę dać tej drużynie to, co najlepiej potrafię.
Feeling is the same as when I was there. <laughs> Give my efforts and do what I can for my team.
Nie stresowałeś się chociaż trochę?
Any nervous little bit? Little bit?
Nah, there's no nervousness. I mean, I've been playing for a long time, so this is just part of the job.
Nie, ani trochę. Nie było żadnych nerwów, gram już wiele lat i to część mojej pracy.
So what do you think about that your gate, Chevon Gate in Zielona Góra?
A jak w ogóle podchodzisz do afery dotyczącej twojej osoby, do Chevon Gate?
I mean, I know my role inside the team.
Znam swoją rolę w zespole, moje zalety, jeśli chodzi o grę w obronie i to, w jaki sposób wpływam na grę zespołu.
I'm a defensive presence, and anything outside of that is just a bonus, when I'm out there.
Wszystko, co dzieje się poza koszykówką, nie powinno mieć wpływu na moją grę.
But I'm out there playing team basketball and just doing what I can to make sure that we have a chance to win the game.
Będę robił wszystko, żebyśmy osiągnęli nasz cel.
I know, but some fans thought about you X Chevon now.
Wiesz, że niektórzy kibice nazywają cię teraz X-Chevon. Co ty na to?
What do you think about?
In general, I can say it doesn't really matter, because if that would have happened, I would have been gone.
To nie ma znaczenia, stało się i trzeba iść przed siebie.
But, it shows you the importance that I have to this team and what
Wiem, że jestem ważną częścią tego zespołu. Kibice wiedzą, co mogę mu dać, dlatego ciągle tu jestem.
they know that I can help bring to this team. So, this Is why I'm still active.
The game with Polski Cukier, what do you think about it?
W meczu z Polskim Cukrem nie zagrałeś najlepiej. Co w ogóle sądzisz na temat tego szalonego meczu?
It was crazy game.
Yeah, I mean, we're gonna get everybody's best shot.
Tak, to było szaleństwo. Każdy z nas dał z siebie co mógł. Jesteśmy najlepszą drużyną w lidze i każdy stara się nam przeszkodzić.
We're the top team in the league, and every team's looking to knock us off or show that they can compete with us.
A jak widać, niektóre zespoły konkurują z nami jak równy z równym.
And whether you win by one or 100, you know, to win is definitely gives you some experience on how to handle certain situations.
Nieważne, czy wygrywamy jednym punktem, czy mamy przewagę 100. Po prostu liczą się zwycięstwa, które nas cieszą. Takie mecze w trudnych warunkach dają nam duże doświadczenie. Dzięki nim możemy być silniejsi w decydującej części sezonu i liczę na to, że na koniec będziemy cieszyć się z naszego sukcesu.
And we continue to show strong and keep on finding a way to win.
Już jutro Stelmet mierzy się w hicie kolejki z Rosą Radom i będzie to szansa na przypieczętowanie pierwszego miejsca w rundzie zasadniczej Tauron Basket Ligi. Szykują się kolejne ogromne emocje. Zobaczymy, czy zielonogórzanie wyjdą z nich zwycięsko. A do hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego wracamy nie w weekend, a dopiero we wtorek. To z powodu meczu Pucharu Federacji, tenisowego meczu Pucharu Federacji pomiędzy Polską a Szwajcarią. Także kolejny mecz Tauron Basket Ligi w hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego we wtorek. Mierzymy się z Polpharmą Starogard Gdański, a w timeoutie na dziś to wszystko. Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia.
Sportowych emocji dostarczył właściciel sklepu internetowego denley.pl.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Ja jeżdżę z najlepszymi. Polecam Anabo. Sam sprawdziłem. Przemek Zamojski.